Siema wariaty, ja jestem ŁukiKukiZ, a wy jesteście na moim kanale Saiyan T V Z. Poprzednia część skończyła się w przyszłości. Świat w ruinie, Gohan martwy, a Trunks po raz pierwszy zamienia się w Super Saiyanina. I właśnie od tego momentu zaczynamy part dwa. Gotowi sprawdzić, czy ta przemiana daje mu jakiekolwiek szanse przeciwko cyborgom? To jest saga Androidy Cell w pigułce part dwa. Jedziemy dalej. Po śmierci Gohana mija trzy lata. Trunks nie jest już tym samym dzieciakiem. Zmężniał, jest twardszy i mocniejszy. W końcu przychodzi dzień, że androidy atakują kolejne miasto. I tu zaczyna się jego pierwsze starcie jako S S J. Trunks ląduje przed androidami. Przybyłem pomścić pana Gohana. C osiemnaście od razu rusza z ciosem i zaczyna się waleczka. Młody uwalnia więcej mocy i pięknej lali spadł włos z głowy. Wkracza do bitki C siedemnaście. Trunks ma dwa orzechy do zgryzienia. Młody wlatuje z mocną kontrą i odpala potężnego blasta. Ale androidy nic sobie z tego nie robią i zachęcają do ponownego ataku. Trunks spada na kolana zmęczony, ogarnia go panika. Od teraz to walka o przetrwanie. Androidy bawią się z nim jak z dzieckiem.
Masz pecha, bo nasza energia również wzrosła. Młody pikuje mordą w kwiatkach, a potem ląduje w sadzawce. Trunks wstaje i robi co może, ale jest totalnie wyczerpany. Cyborgi dojeżdżają go zespołowym kombosem. C osiemnaście zadaje ostateczny cios. Trunks po pięciu dniach budzi się w szpitalu. Mamo, miałaś rację, cyborgi wciąż są dla mnie za silne. Jak wydobrzeję, to wsiądę do wehikułu i cofnę się w czasie. Cieszę się, że będę mógł poznać swojego ojca. Przed pożegnaniem Bulma dała synowi lekarstwo dla Goku.
Liczę na ciebie.
Trunks wsiadł do wehikułu czasu i przeniósł się do przeszłości siedemnaście lat wstecz. Tam czeka na niego nowa walka. Trunks wykonuje swoją misję. Żegna się z bohaterami i wraca do przyszłości, zostawiając po sobie ciszę i informację, która wszystkim siedzi w głowie.
Goku zbiera ekipę i mówi wprost. Za trzy lata pojawią się śmiercionośne cyborgi i w przyszłości zabili wszystkich. Atmosfera momentalnie gęstnieje. To nie jest kolejny turniej. To wróg, który pojawia się nagle i jeśli nie będą gotowi, to będzie koniec. Decyzja zapada szybko.
Trenujemy bez wyjątku.
Goku zaczyna treningi z Gohanem i Piccolo. Vegeta zamyka się w komorze grawitacyjnej statku kosmicznego ojca Bulmy. Tenshin trenuje klasycznie z Chaozu. Krillin udaje się na wyspę mistrza Roshi trenować w samotności. A Yamcha również trenuje na własną rękę, próbując przygotować się na nadchodzącą zagładę. Gohan, Goku i Piccolo zaczynają intensywny trening w mroźnych górach. Nie ma już nauki podstaw, to jest trening pod walkę na śmierć i życie. Każdy z nich wie, że androidy będą silniejsze niż wszystko do tej pory. Vegeta od razu odcina się od reszty. Zamyka się w komorze grawitacyjnej statku kosmicznego doktora Briefsa i trenuje w nieludzkich warunkach. Każdy dzień to walka z własnym ciałem i grawitacją, bo Vegeta ma jeden cel – stać się Super Saiyaninem. Statek kosmiczny eksploduje. Vegeta upada na ziemię kompletnie wyczerpany. Po raz pierwszy pozwala sobie pomóc. Tenshin trenuje z Chaozu, skupiając się na technice precyzji i kontroli energii. Wiedzą, że mogą nie dorównać androidom siłą, ale przygotują się najlepiej jak potrafią.
To było świetne, Tien!
Krillin trenuje sam na wyspie Roshiego.
Wow, ale cycuszki!
A Roshi jak to Roshi, bardziej przeszkadza jak pomaga. Ale łysy nie daje się sprowokować. A Yamcha? Zobaczcie sami.
Buddy, I can get you into that class if you want.
No, thanks. <laughs> Oh. Okay, maybe the dance class isn't such a bad idea.
I na tym kończymy drugą część androidów i Cela w pigułce. Trunks w przyszłości staje do walki z androidami, a w teraźniejszości nasi bohaterowie robią wszystko, żeby nie powtórzyć losu tamtego świata. W następnej części wchodzimy na grubo. Jeśli film ci siedzi, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co sądzisz o tej sadze. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zrób to teraz, żeby być na bieżąco z następnymi odcinkami, bo im dalej w las, tym lepiej. Dziękuję, że jesteście ze mną. Sayonara i arigato!